Będziemy testować lifehacki z internetu, które już sobie już oglądałem, ale będę musiał trafić idealną mapę do tego, więc ja robię cięcie i widzimy się na ideal- idealnej mapie. Dobra, losujemy mapę. Ogólnie po, po, yy, pozdrawiam Alonarkana yy, Discorda, Adrixa. Dobra. Na tej mapie mam takiego mniejszego lifehacka, którego sam odkryłem. Po prostu możecie sobie tutaj i bokiem i nie musicie tego młota. Jeśli ktoś nie umie tego młota, omijać, to tutaj stoicie, tu, idzie po tym płotku i później tak. I ten młot was nie dosięgnie. Serdecznie polecam. Dobra, może przejdę tą mapę w ogóle. Jestem ciekawy. Da się jakoś na to stanąć, to omijać, ale nie umiem tego. Akurat. Nie wiem, może mocno jakoś wybiję. Tutaj będę przegrywać, bo są też lifehacki. Mm. Aj. No właśnie. Dobra, więc kolejna mapa się nami już losuje. I to będzie ta mapa. Ogólnie lifehack, który nie działa, to jest. Można sobie bokiem tak stanąć. Trzeba dobrego skilla mieć trochę. Trzeba tutaj tak stanąć i takie coś zrobić. I możecie stanąć na tym i tak się stać. Dobra, ogólnie tą mapę to w sumie przejdę sobie. Ktoś jest chyba tutaj cheaterem, bo non stop odkrywał dobre, albo nie przejdę. Albo przejdę, nie wiem. O, przeszłem. Nice. Dobra. Czekam na mapę. Dobra. Dobra, mamy losowanie. I mamy wałki. Okej, tutaj mam dużo lifehacków związanych z tą mapą. Ogólnie tutaj, żeby mm, można tak bardziej sobie ułatwić, można stanąć na tych płotkach tutaj. Czekajcie, nie jest takie bardzo łatwe. Trzeba tak stanąć na tym płotku i możecie sobie ominąć, o tak. Mm, no, tutaj dalej sobie idę ogólnie. Tutaj nie, nie znam żadnego lifehacka. Tutaj dalej. Idę. Tutaj możecie sobie ominąć jakoś, ale to trzeba jest bardzo trudne. Nie jestem jakiś... Teraz tak gram trochę na odwal się. Dobra, patrzcie, mo można tutaj tak stanąć. O. I idziecie sobie normalnie. To jest ostatni lifehack w sumie z tej mapy, więc jej nie znam. Dobra. Kolejna mapa. Losuję. Ta sama, więc chyba skipnę se. No ale mogę... Może czekajcie, teraz to spróbuję dojść do kolejnego tam lifehacka.
Tutaj lecimy. Teraz bez tych skrótów, bo te skróty z wałkami, ja jestem dobry na wałkę dość. Teraz gram tak trochę bardziej, ale i tak mi tak nie wychodzi za bardzo. No nie. No nie. Jakim ja nubem jestem w tą grę. Ktoś też próbował tego lifehacka. Nie. Tu, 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 tu. Nie. O, można jeszcze stąd se tutaj gdzieś doskoczyć. Okej, właśnie, też to jest mały. Mniejszy. I tutaj możecie po tych płotkach tak możecie przechodzić. To w sumie zrobię tego lifehacka. Okej, mamy taką mapę. O, mam fajnego lifehacka, gdzie dużo osób może się to przydać. Akurat mam takiego bardziej potrzebnego lifehacka. Też go nie robiłem, a większość osób powinno go robić. Czy ja tam dojdę w ogóle? Nie gadaj. Przewróć. Ja nie mogę, kolega mi dzwoni. <laughs> Dobra, ja potem może będę kończyć. Ja nie mogę, tutaj nikt nie, nie może przejść, bo to jest bardzo trudne. Oj, no zaraz ci odbiorę, Adrian. Też może nagram z nim odcinek, żeby pierwszy go. O, właśnie, doszliśmy tutaj. Te kostki może was wkurzają. Proszę, możecie tak boczkiem poprzechodzić. I młot, pyk. I już macie to zrobione. Dobra. To by było na tyle. Druga część lifehacków będzie później. Cześć, na razie, pa.